Najpóźniej 3 sierpnia Sąd Najwyższy rozstrzygnie o ważności wyborów prezydenckich. Część zwolenników Rafała Trzaskowskiego dąży do unieważnienia wyborów poprzez składanie na masową skalę protestów wyborczych. Politycy PO zastanawiają się, jak wykorzystać poparcie, jakie uzyskał Rafał Trzaskowski w niedzielnych wyborach, do wzmocnienia swojej partii.
Do jutra w Sądzie Najwyższym składać można protesty wyborcze. Na chwilę obecną protestów jest 11. Ich liczba wzrośnie, mówi rzecznik Sądu Najwyższego sędzia Aleksander Stępkowski.
Wiemy, że wpływają protesty do konsulatów. Te konsulaty są z nami w stałym kontakcie. Wiemy, że już przynajmniej kilkanaście protestów z tych konsulatów otrzymaliśmy. One są w trakcie rejestracji.
Protesty związane są z niedostarczeniem pakietów wyborczych na czas czy brakiem pieczątki na karcie do głosowania. Do składania protestów wyborczych zachęca Platforma Obywatelska. Komitet Rafała Trzaskowskiego ma już przygotowany swój protest wyborczy. Według profesora Zdzisława Winnickiego wybór Andrzeja Dudy nie jest zagrożony.
Inicjatywa protestów wyborczych jest stara jak procesy wyborcze, ale nie należy spodziewać się jakichś szczególnych zawirowań.
Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego do 3 sierpnia ma czas na podjęcie uchwały w sprawie ważności wyboru prezydenta. Do tego czasu protesty wyborcze zostaną rozpoznane.
Termin 3 sierpnia uważam za niezagrożony.
O przebiegu kampanii wyborczej i przyszłości Platformy Obywatelskiej rozmawiał Zarząd Krajowy Platformy. Trzeba wykorzystać potencjał Rafała Trzaskowskiego, zauważa poseł Platformy Obywatelskiej Michał Szczerba.
Ponad 10 milionów wyborczyń i wyborców. Oni czekają na propozycje nie tylko programowe, ale również organizacyjne. Bardzo ważne jest, żeby Rafał Trzaskowski taki plan zakreślił.
Według rzecznika Platformy Obywatelskiej Jana Grabca, Rafał Trzaskowski mógłby mniej czasu poświęcać funkcji prezydenta Warszawy, a więcej polityce ogólnopolskiej.
Będziemy wszyscy namawiać Rafała Trzaskowskiego, by nie wracał do ratusza na cały etat, ale poświęcił też trochę części swojego życia na arenę ogólnopolską. To bardzo ważne.
Rzecznik źle sformułował myśli, przekonuje Katarzyna Lubnauer z Koalicji Obywatelskiej.
Pierwszym zadaniem Rafała Trzaskowskiego jest to, do czego się zobowiązał w wyborach samorządowych 2018 roku, czyli to, że jest prezydentem Warszawy. I on też tak to traktuje.
Warszawski radny Prawa i Sprawiedliwości Piotr Mazurek nazywa słowa Jana Grabca żartem. Będzie podobnie jak w trakcie kampanii wyborczej, kiedy to Rafał Trzaskowski zarządzał stolicą zdalnie.
Skutki tego zarządzania zdalnego widzimy. Widzimy, co się działo, jeżeli chodzi o kwestię nadzoru nad komunikacją publiczną. Widzimy, co się działo, jeżeli chodzi o Walkę z podtopieniami. Pan Rafał Trzaskowski generalnie dosyć dużo czasu poświęca już wcześniej na inne obowiązki niż miejskie, chociażby na bardzo częste podróże do Brukseli.
Platforma wszelkimi sposobami chce wykorzystać dobry wynik wyborczy Rafała Trzaskowskiego. Jak mówi przewodniczący Platformy Obywatelskiej Borys Budka, możliwe jest rozszerzenie Koalicji Obywatelskiej o samorządowców. Według senatora Platformy Bogdana Zdrojewskiego można powrócić do szerokiej koalicji opozycji.
Uważam, że budowanie szerokiej formuły to dobry kierunek, ale musi być on budowany na kompletnie innych zasadach niż budowany wtedy, kiedy był budowany w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Ponownym połączeniem sił nie są zainteresowani byli koalicjanci z Lewicy i PSL-u.
Czasy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej się skończyły. Myślę, że dobrze jest, że jest ta różnorodność na scenie politycznej.
My jesteśmy skoncentrowani na budowaniu naszego własnego projektu politycznego, jakim jest Koalicja Polska.
Przez 3 lata plany Platformy Obywatelskiej mogą stracić na znaczeniu, zauważa politolog dr Łukasz Stach.
Następne wybory musiałyby być za kilka miesięcy, pół roku, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie. Następne wybory mamy za 3 lata i tego typu pomysł jest po prostu wyrazem pewnej bezsilności obozu Platformy Obywatelskiej.
Prezydent Warszawy znalazł dziś czas na spotkanie z Jurkiem Owsiakiem.
Dziś z Jurkiem Owsiakiem rozmawiałem o rozwinięciu współpracy Fundacji WOŚP z samorządami.
Rafał Trzaskowski nie znalazł czasu natomiast na spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, który już w niedzielny wieczór zaprosił swego rywala do pałacu.